No my jesteśmy doskonałym pracodawcą, można powiedzieć. Firma Dawtona zatrudnia niespełna tysiąc osób. W sezonie jest ich, jest ich troszeczkę więcej nawet. Dawtona dzisiaj to jest takie miejsce, w którym warto być i warto pracować, bo jesteśmy firmą wiarygodną. Jako polski lider w tej branży dzisiaj dajemy ludziom dobrze zarobić. No jest to wdzięczny temat, bo w tych czasach, kiedy tak mało polskich firm jeszcze bardzo dużych, bardzo silnych funkcjonuje na rynku, takie firmy jak Dawtona to jest dobre miejsce do tego, żeby w nich pracować. Rynek pracy w Polsce jest stosunkowo wąski, jeśli chodzi o specjalistów. No a know-how takie wysokie, mocne know-how jest w tej firmie wymagane, bo, bo jest to przedsiębiorstwo rzeczywiście dużego formatu i ci ludzie z Warszawy czy z okolicznych tej miejscowości dojeżdżają, ale ogromna część załogi są to ludzie stąd, z Błonia i okolic. Bardzo duża przychylność władz miasta. To jest naprawdę wielki atut w dzisiejszych czasach. Następną kwestią jest doskonałe położenie. Logistycznie jest to no, lokalizacja wręcz wymarzona dla biznesu. Otwieranie się kolejnych mostów, obwodnic wokół miasta, wokół stolicy. Można powiedzieć, taki mm, infrastruktura sprzyja temu, żeby być tutaj, bo tutaj można w każde miejsce w Polsce świetnie dojechać. No, jesteśmy właściwie w centrum Polski dzisiaj. Na pewno ta lokalizacja odgrywa tutaj więc rolę ogromną. Poza tym mieszkańcy. To są fajni, sympatyczni, życzliwi ludzie, którzy po prostu się uśmiechają do siebie, chcą coś razem robić, nie czuć tej takiej złości, takich niedobrych fluidów. Jest tak, jak powinno być, jest tak po prostu normalnie po polsku, ale w takim dobrym rozumieniu tego słowa.